Jeśli jesteście po operacji kręgosłupa, to na pewno, albo szykujecie się do niej, to na pewno macie w głowie mnóstwo pytań. Co z rehabilitacją? Kiedy będę mógł wrócić do jazdy samochodem? Co z myciem się, myciem zębów, czynnościami dnia codziennego, także co z seksem, bo to też bardzo ważny aspekt i kiedy można wracać do normalnej aktywności fizycznej. Opowiem Wam dzisiaj o tym. Ja nazywam się Agnieszka Anszczak, jestem fizjoterapeutką i terapeutką manualną. Na co dzień pracuję z pacjentami z ostrymi i przewlekłymi stanami bólowymi, także z pacjentami po operacjach kręgosłupa lędźwiowego. Zapraszam. Jeśli chodzi o zalecenia, to opowiem je dla operacji stabilizacji, czyli to jest już duża operacja, gdzie mamy montowane implanty na jednym, dwóch, znaczy zawsze na dwóch, trzech, czterech poziomach. Natomiast jeśli mieliście robioną discektomię, to tych obostrzeń jest dużo mniej, możecie do aktywności wracać w zasadzie o połowę szybciej niż w przypadku e, operacji stabilizacyjnych i tu będę Wam wplatać też i opowiadać o tym. Dobrze, więc w przypadku stabilizacji głównym takim najważniejszym okresem jest okres ośmiu tygodni. Przy mikrodiscektomii około czterech tygodni i wtedy przede wszystkim unikamy mocnych ruchów skrętnych, schylań, wyprostów. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze musi się wygoić, a po drugie w przypadku implantów ze stabilizacją te implanty muszą się ładnie zrosnąć w układ kostny, tak? Dlatego przestrzegamy tego czasu. Po operacji powinniście Państwo nosić gorset stabilizujący. To, co jest ważne, gorset zawsze zakładamy na leżąco, czyli nie w siedzeniu, a na leżąco. W przypadku stabilizacji nosimy go osiem do dziesięciu tygodni, w przypadku mikrodiscektomii około czterech tygodni. Tu też wszystko zależy od wskazań operatorów, dlatego że spotkałam się na przykład też z tym, że po mikrodiscektomii zalecają, żeby w ogóle nie nosić gorsetu. Także takie są ogólne zalecenia, ale wszystko też zależy od Waszego operatora. Co z siedzeniem i czy możecie siadać? No, pierwsza rzecz jest taka, że jakoś musicie wrócić ze szpitala, e, natomiast no, broń Boże, nie siadacie sami za kierownicę, ktoś, ktoś Was przywozi. Fotel najlepiej ułożyć w pozycji półleżącej, a co do siedzenia w domu, e, zaczynamy dosłownie od pięciu minut i przez ten okres ośmiu tygodni stopniowo wydłużamy. Ale przy ósmym tygodniu nie powinno być to więcej niż trzydzieści minut na razie, e, siedzenia, e, jednym ciągiem, tak? Czyli zaczynacie od dosłownie pięciu minut dziennie, e, do jakichś tam posiłków, ale naprawdę szybko. Część pacjentów je po prostu na stojąco. To też jest ważne, żeby nie przeciążać kręgosłupa w ten sposób. Jeśli chodzi o sen, mm, najlepszą pozycją jest pozycja albo leżenia na plecach, albo leżenia na boku. I teraz w pozycji leżenia na plecach najlepiej ułożyć sobie, e, małą poduszkę pod kolanami. Jeśli leżycie na boku, poduszkę między kolanami. Wstajemy oczywiście przez bok, odwracając się, odpychając się z rąk. Nie robimy takiego ciągnięcia. Co ze schylaniem? Już mówiłam o tym na początku, że w przypadku, e, implantów, e, i stabilizacji przez osiem tygodni bezwzględnie przestrzegamy zakazu schylania się, e, przy mikrodiscektomiach krócej, do czterech tygodni. E, natomiast, e, to, co jest ważne, jeśli na przykład zakładamy buty, to staramy się ułożyć, e, jedną stopę na kolanie, tak? I wkła-, wtedy wkładamy buty. Możemy wykorzystać, e, łyżki do butów, natomiast bezwzględnie przestrzegamy zakazu schylania się. Jeśli chodzi o higienę, e, pierwsza kwestia jest taka, żeby dobrze zabezpieczyć bliznę, czyli mm, są plastry wodoodporne, e, można się taśmą stretch dookoła owinąć, tak, żeby przede wszystkim dopóki nie są zdjęte szwy, żeby rana nam nie zamokła, bo jest to ryzyko jakichś tam powikłań. E, prysznic oczywiście bierzemy na stojąco, e, głowę oczywiście, zwłaszcza jeśli chodzi o kobiety, myjemy na stojąco, nie pochylamy się. Jeśli chodzi o mycie zębów, na początek też najlepiej korzystać po prostu, e, z kubeczka, tak, e, i w ten sposób płukamy zęby. Potem możemy nachylić się po prostu jedną rękę położyć, e, na ścianie czy na pralce z boku, ale jeśli się lekko schylamy, to właśnie żebyśmy mieli podparcie, zabezpieczenie dla kręgosłupa. Co z seksem, <laughs> bo to jest ważny temat. E, słuchajcie, najlepiej, e, nie angażować się przez dwa do sześciu tygodni. E, to jest takie ogólne zalecenie, mm, no, ze względu na to, że czasami trochę puszczają hamulce, <laughs> prawda, podczas aktywności seksualnych.
E, co do pozycji. Dla mężczyzn wskazana jest zdecydowanie pozycja leżenia na plecach. E, jeśli chodzi o kobiety, to też leżenie na plecach, partner jest od góry, ale też tak, żeby nie kładł się bezpośrednio na partnerkę, czyli jest podparty na, na przedramionach. E, dobre mogą być też pozycje na boku. E, to co ważne, wolno, <laughs> bez jakiegoś szarpania. E, myślę, że jeśli macie z tym problemy, to powinniście po prostu porozmawiać na spokojnie ze swoimi partnerami, omówić ten temat, żeby nie był dla Was stresujący. Teraz parę słów o rehabilitacji po powrocie do aktywności fizycznej. Tak naprawdę rehabilitacja zaczyna się już od pierwszych godzin czy doby po operacji, kiedy fizjoterapeuta powinien Was spionizować, pochodzić z Wami delikatnie, dać pierwsze ćwiczenia. Ten pierwszy okres w przypadku mikro cztery tygodnie, w przypadku stabilizacji około osiem tygodni. Jest to taki okres, gdzie głównie terapeuta będzie pracował nad blizną pooperacyjną, kiedy będą już zdjęte szwy, dlatego że rozpracowanie blizny jest bardzo istotne, bo blizny dają dużo powikłań. Rozluźnianie mięśni przykręgosłupowych. Jeśli są jakieś pozostałości mrowień, drętwień, osłabienia nogi, to powinniście zacząć też już wykonywać jakieś delikatne ćwiczenia neurorozwojowe, ale to wszystko w gestii terapeuty. I delikatne ćwiczenia na aktywację mięśni brzucha, pośladków, natomiast bardzo delikatne. Po tych ośmiu tygodniach stopniowo będziecie mieli wprowadzane właśnie ćwiczenia wzmacniające, ćwiczenia poprawiające zakres ruchomości kręgosłupa, bo wtedy można już zacząć robić delikatne ćwiczenia zgięciowe, wyprostne, rotacyjne. I po dwunastu tygodniach, jeśli chodzi o stabilizację, no oczywiście trochę <laughs> krócej w przypadku mikro, możecie wykonywać jakby coraz cięższe ćwiczenia. To, co jest ważne, jeśli chcecie wrócić do pełnej aktywności fizycznej, możecie to zrobić od około, myślę, że sześć miesięcy jest takim optymalnym okresem ze względu na gojenie. Oczywiście bardzo ważne jest potem, żeby dobrze przygotować te mięśnie. Po tych tak naprawdę dwunastu tygodniach możecie zacząć właśnie oprócz ćwiczeń basen, czyli wszelkie aktywność, pływanie i tak dalej jest jak najbardziej ok. Jazda na rowerze stacjonarnym, właśnie tego typu proste aktywności. To, na co trzeba uważać, no także po tych, po tym pół roku, to to, żeby nie obciążać kręgosłupa zajęciami typu skoki na trampolinie, jakieś takie mocno przeciążające zajęcia. Uważałabym też ze squashem, z tenisem, gdzie jest bardzo dużo szybkich, rotacyjnych ruchów, dlatego że same deski rotacyjnych, szybkich ruchów po prostu nie lubią. Więc troszeczkę musicie też albo się bardzo dobrze przygotować fizycznie, albo troszeczkę zmodyfikować tą swoją aktywność, tak? No bo wiadomo, że zreperowali Wam kręgosłup, ale on nie będzie w takim stanie, jak był dwadzieścia lat temu. Zwłaszcza jeśli macie stabilizację, trzeba uważać, dlatego że segmenty potem wyżej mają tendencję do właśnie nadruchomości, do tego, że tam zaczyna się robić nowa przepuklina. Dlatego tak ważne jest przygotowanie fizyczne, wzmocnienie wszystkich mięśni. Mam nadzieję, że dzisiejszy film był dla Was przydatny. Bardzo proszę o e, <laughs> lajki, subskrypcje. E, jeśli jesteście z Warszawy, serdecznie zapraszam na wizytę do mnie do gabinetu. Przyjmuję na warszawskim Żoliborzu. E, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. Hej!